Witajcie serdecznie po dłuższej przerwie. E, dodam, że już chyba co najmniej dziesiąty raz siadam do tego nagrania, ponieważ jak mnie sąsiad wiertarką <laughs> wierci, tak karetka pogotowia przejeżdża, w związku z czym już drugi tydzień próbuję nagrać dla Was nagranie. Mam nadzieję, że tym razem się uda, ponieważ dziś bardzo ciekawy temat na czasie, a mianowicie temat narcyzmu. Niestety urosło wokół tego tematu wiele mitów. Mam nadzieję, że chociaż po części się z nimi dzisiaj skonfrontuję. Nazywam się Ewelina Brzostowska, jestem psychologiem, psychoterapeutą w trakcie szkolenia, a także praktykiem metody Internal Family Systems. Pomagam żyć w zgodzie, żyć w zgodzie ze sobą, swoimi emocjami, a także z innymi ludźmi. Kiedy mówimy o osobie narcystycznej, to zwykle mamy na myśli kogoś, kto ponad wszystko kocha siebie samego, a także uchodzi za taką osobę wyniosłą, wspaniałą, nieskazitelną. Okazuje się, że to jest tylko górek, czy wierzchołek góry lodowej, ponieważ właśnie to, co osoba narcystyczna prezentuje na zewnątrz, okazuje się niczym innym jak mechanizmem obronnym, który chroni przed dostępem do bardziej wrażliwych uczuć, ponieważ każda osoba narcystyczna w głębi serca ma takie zranione, wrażliwe, wewnętrzne dziecko, którego jednak nie akceptuje i które się za wszelką cenę stara ukryć przed światem. Generalnie, że w wczesnym dzieciństwie osoba narcystyczna nauczyła się wypierać swoje wewnętrzne dziecko, które czuło się bezwartościowe, godne pożałowania, niewystarczająco dobre. I miejsce tego dziecka za wszelką cenę starała się stworzyć właśnie takie idealne ja, które właśnie zyska uwagę otoczenia, rodziców, a więc poprzez czy to osiągnięcia sportowe, czy poprzez wysokie wyniki w nauce, czy poprzez urodę, czy poprzez cokolwiek innego, co właśnie pozwalało mu się wybić ponad tą przeciętność, ponieważ przeciętność, zwyczajność jest czymś najgorszym dla osoby narcystycznej, dlatego taka osoba naprawdę wkłada bardzo dużo wysiłku, aby, aby właśnie dążyć do nadzwyczajnych osiągnięć, do władzy, do piękna, do statusu, sukcesu i uznania. I zwykle to się udaje. Niestety po drodze często takie osoby bardzo ranią i deprywują swoich bliskich, ponieważ osoby narcystyczne mają bardzo dużą łatwość w odkryciu słabych stron drugiej osoby, to często właśnie je wykorzystują przeciwko. W postaci na przykład zajadłej krytyki. Dzieje się tak, ponieważ osoba narcystyczna nie potrafi w żaden sposób akceptować swoich niedoskonałości i swoich błędów, a tym samym tolerować ich w otoczeniu. Poza tym, kiedy skupia się na błędach, niedoskonałościach drugiej osoby i jej tam tępi, to tym samym nie musi się mierzyć ze swoimi e, niedoskonałościami. A więc takim też poczuciem niepewności czy niskim poczuciem własnej wartości.
Niekiedy jednak, a nawet równolegle, kolejną strategią, którą wybierają osoby narcystyczne, to jest idealizacja swoich bliskich. Ponieważ kiedyś mogą się pochwalić przed innymi właśnie, jak wspaniałego partnera, mają jakie genialne dzieci, czy jakich wpływowych przyjaciół, to również rośnie ich poczucie własnej wartości. Jednak to, co właśnie jest takie wspólne dla wszystkich osób narcystycznych, to jest to właśnie, że przechwa- lubią przechwalać się generalnie swoimi umiejętnościami, stanem posiadania i osiągnięciami. I nie zawsze robią to w taki sposób bardzo głośny, a więc nie zawsze robią tak dużo szumu wokół siebie. Czasami są tak zwani także cisi narcyzi, często intelektualiści, introwertycy, na przykład pisarze są wśród nich nierzadko, którzy właśnie nie robią jakoś dużo szumu wokół siebie, ale również w taki bardziej subtelny sposób demonstrują własną wyższość i wyjątkowość. Wśród nich też jest dużo zresztą naukowców na bardzo takich wysokich szczeblach. Oczywiście, żeby tutaj też nie deprecjonować tych osób narcystycznych, to często ludzie narcystyczni są ogólnie mili, są często uprzejmi, interesujący, mają charyzmę, mają, ponieważ mają ciekawe życie, dużo osiągnięć, wówczas mogą o tym opowiadać. I często, jeżeli ktoś nie jest takim skrajnym narcyzem, to się czujemy nawet dobrze przy takich osobach. No właśnie, bo to co przed chwilą powiedziałam, tak naprawdę każdy z nas ma trochę narcyzmu w sobie. Wszyscy stosujemy tę strategię, ponieważ każdy, każdemu z nas zależy na posiadaniu, no to żeby mieć sukcesy, tak? Chodzi o to bardziej, że ta granica jest tutaj, czasami się zaciera, tak? Bo jest granica między taką zdrową ambicją, a już właśnie takim narcyzmem, który kompensuje nasze braki. Tu chciałam też właśnie powiedzieć, że są osoby narcystyczne, które są powiedzmy w takim, jakbyśmy sobie zrobili taką skalę od jednego do dziesięciu, które są na przykład tutaj wokół piątki, szóstki. Z nimi się normalnie można żyć, budować relacje. No już z dziesiątką to może być bardzo, bardzo trudne. No właśnie, bardzo często w ogóle ludzie mówią, że, że mają narcyza, że mój partner jest narcyzem. To jest w ogóle bardzo często się pojawia. Tutaj chciałam jednak dodać, że dla narcysty, że tak powiem, łupem osób narcystycznych najczęściej padają osoby właśnie, którzy są same mają rys narcystyczny, tym bardziej cichy, czyli cisi narcyzi często chcą się ogrzać w blasku tego głośnego narcyza, a więc sami są narcystyczni, lub osoby o zależnej strukturze osobowości. I jeżeli właśnie partner osoby narcystycznej właśnie jest, należy do takich osób o uległym charakterze, właśnie mm, staje się zależny, to wówczas on przyjmuje te ataki, tą krytykę, tą pogardę osoby partnera narcystycznego i stara się zrobić wszystko, co w jego mocy, mocy, aby sprostać oczekiwaniom narcyza.
Oczywiście takie usiłowanie, takie wysiłki są z góry skazane na porażkę, ponieważ nawet największy stopień grzeczności, idealności nie zmieni błędnej percepcji osoby narcystycznej, ponieważ to jest jakby to jest skrzywiony obraz innych ludzi w takiej osobie, czyli tych soczewek, tych filtrów, które ta osoba narcystyczna ma. I dlatego wystarczy naprawdę mały drobiazg, który jest w stanie przekreślić dla osoby narcystycznej wszystkie wysiłki partnera. Nagle taka, taki mały drobiazg, drobiazg, jak nie wiem, krzywy nos partnera czy partnerki potrafi zaciemnić te wszystkie inne dobre rzeczy. I zwykle właśnie takie niedoskonałości partnera osoby narcystycznej budują właśnie, wywołują gniew przeważnie. W ogóle gniew, uraza są takie najczęstsze uczucia osoby narcystycznej. Każda uwaga, nawet drobna tak naprawdę, bardzo uderza w poczucie własnej wartości narcyza, które jest bardzo kruche, w związku z czym właśnie osoby narcystyczne często reagują gniewem, bardzo rzadko pokazują inne emocje, a już na pewno nie te wrażliwe. Generalnie to, co mówiłam wcześniej, nie ma szans, w nikt z nas nie ma w zasadzie szans w konfrontacji ze skłonnością narcyza do skupienia się na słabych stronach partnera. Osoby zależne sądzą jednak, że w jakiś sposób staną się lepsze, piękniejsze i w końcu zadowolą osobę narcystyczną. narcystyczną. Oczywiście to jest błędny wniosek. Jednak osoby zależne mają to do siebie, że bardzo łatwo je wzbudzić poczucie winy, w związku z tym, że nie są w stanie sprostać takim właśnie stawianym im oczekiwaniom. I nawet dzieje się tak często, słuchajcie, nawet jeżeli ktoś wie, że ma do czynienia z osobą narcystyczną i że nie ponosi, i tak na takim świadomie, takim świadomym poziomie racjonalnym wie, że nie ponosi winy za, za wciąż powtarzające się obniżanie jego własnej wartości przez partnera, to jednak to z kolei zranione wewnętrzne dziecko osoby zależnej nie ma takiej wiedzy i nie może się wydostać z pułapki poczucia niskiej wartości, które krytyka ze strony narcystycznego partnera jeszcze bardziej wzmacnia. Ponieważ szukając ratunku, właśnie takie dziecko, to wewnętrzne dziecko zranione osoby zależnej za wszelką cenę pragnie zdobyć uznanie ze strony osoby narcystycznej i wkłada coraz to więcej wysiłku w spełnianie jej oczekiwań. To są często w ogóle osoby, które właśnie mają ranę narcystyczną, które nigdy nie zadowoliły swojego rodzica, w związku z czym mają taki silny przymus powtarzania, żeby tym razem był ta, ta historia nieszczęsna, trudna, zakończyła się happy endem. Czyli gdy w takim bardzo nieświadomym podłożu jest takie właśnie taka fantazja, że w końcu jak zadowolą tego właśnie narcyza, to w końcu będą wartościowi jako ludzie. Oczywiście to bardzo rzadko się tak, tak się dzieje po prostu, bo o tym, czym wcześniej mówiłam, osoba narcystyczna jest na tyle, ma swoich problemów i że tak naprawdę nie o to w tym wszystkim chodzi.
Niestety taka osoba zależna w związku z narcyzem może po prostu jeszcze bardziej tylko ugruntowuje się w poczuciu takiej własnej bez, bezsilności, poczuciu gorszości, bycia niewystarczająco dobrym, a w związku z tym staje się jeszcze bardziej zależna od osoby narcystycznej i tutaj mamy do czynienia z tak zwanym błędnym kołem, z którego naprawdę bardzo trudno się wydostać. To, co bardzo ważne jest w ogóle w terapii osób narcystycznych, no właśnie, tutaj też chciałam kolejną rzecz poruszyć. Mówi się, że osoby narcystyczne nie szukają pomocy w gabinecie terapeuty. To nie jest prawda. Ja pracuję z kilkoma osobami z takim rysem. Częściej co prawda z tymi cichymi narcyzami, ale jednak. Często zgłaszają, powodem zgłoszenia się to, że na przykład czują, że czegoś w życiu im brakuje, że ich relacje są płytkie. Może, może nie, to nie są po dwudziestym roku życia, ale tak po trzydziestym, czterdziestym już mają taką refleksję, że w sumie nie potrafią tak kochać, że czegoś im brakuje w ich życiu. I naprawdę bardzo często zjawiają się na terapii. Niekiedy też zgłaszają się z tak zwaną depresją narcystyczną, a więc jeżeli te wszystkie wysiłki nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. W związku z tym nie mają tych osiągnięć i muszą się skonfrontować z tym właśnie swoim poczuciem bezwartościowości, wówczas również trafiają. Kolejnym powodem zgłoszenia jest to, że jeżeli na przykład partner takiej osoby chce odejść, a ta osoba mimo wszystko nie chce zawalczyć o związek, to również często pojawia się w terapii. Tak więc to nie jest prawda, że, że osoba narcystyczna nie pracuje nad sobą i że nie, nie pracują. Ja w tej chwili właśnie kończę jedną współpracę z jedną moją klientką, którą w pół roku generalnie bardzo fajnie pracowała, bardzo się angażowała i w zasadzie już w większości tych zachowań narcystycznych można powiedzieć, że nie ma w jej przypadku. Tak więc to nie jest <laughs> prawda do końca. Więc, ale oczywiście też nie możemy, jeżeli taka osoba oczywiście musi przejawia, przejawiać, tak? Bo ta klientka, która powiedziała, sama przyszła z nieprzymuszonej woli, po prostu czuła taką potrzebę, czegoś jej głębszego w życiu brakuje. Więc to jest warunek, prawda? Koniecznie, żeby też nie wpaść takie właśnie w taką pułapkę, że cały czas się będzie kogoś wypychało z taką nadzieją, że w końcu ta osoba się zmieni. Sama siebie się nie zmieni, to już Wam mówię od razu. Generalnie terapia narcyzmu polega na tym właśnie, że taka osoba uczy się w trakcie terapii właśnie akceptować, pocieszać to właśnie swoje tak zwane wadliwe, no nie jest wadliwe, tak, ale tak jest postrzegane to wadliwe, zranione wewnętrzne dziecko, aby czuło się zrozumiane, dowartościowane, nawet bez tych wszystkich sukcesów, bez tych osiągnięć. Tak więc istotą rozwiązania tego narcystycznego problemu jest zaakceptowanie własnych wad i pocieszanie swojego skrzywdzonego dziecka, wewnętrznego dziecka. Po przeprowadzeniu takiego procesu wówczas będzie, nie będziemy odczuwać ciągłej potrzeby akceptacji z zewnątrz, a w związku z tym także poniżania innych ludzi. Często w ogóle narcyzm jest bardzo często tożsamy w zasadzie, albo bardzo równoległy z, też z perfekcjonizmem, ponieważ osoby narcystyczne i perfekcyjne Strasznie boją się popełnić błąd, ponieważ kiedyś mógł być z powodu błędu bardzo surowo karany. To też jest bardzo częsty temat terapii, właśnie przepracowanie tego perfekcjonizmu, żeby taka osoba pozwoliła sobie na popełnienie błędu, że jest wciąż wartościowym człowiekiem, pomimo różnych błędów, niedoskonałości. I wówczas, kiedy to się uda osiągnąć, możemy wówczas mówić, że ten narcyz jest w dużej mierze przepracowany. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania do tego nagrania, serdecznie Was zapraszam, napiszcie w komentarzu i dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia niebawem.